28 sierpnia. Żywot świętego Augustyna, biskupa i doktora Kościoła. Żył około roku pańskiego 430. Dnia 13 listopada 354 wydała na świat święta Monika syna, który jest po dziś dzień podziwem świata i promiennym światłem Kościoła, tarczą religii. Ojciec jego Patricius, poganin, chełpiąc się genialnym synem, dbał prawie wyłącznie o wykształcenie rozumu jego, i to tak dalece, że świętobliwa matka mało przyczynić się mogła do uszlachetnienia serca chłopca i nawet zaniedbała chrzest jego. Augustyn, pachole lekkomyślne brał się tylko pod naciskiem przymusu do nauki, przekładał nad nią swawolne zabawy i czytanie niemoralnych krotofil i komedyi, działających na skażenie wyobraźni i podniecających do rozpusty. Już w 16-letnim młodzieniaszku gorzał ogień zmysłowości, ojca to wcale nie obchodziło, a matka utyskiwała na to, lejąc łzy gorzkie. Augustyn drwił sobie z jej przestróg i prośb, nazywając je grymasami kobiecymi, grzeszył nawet umyślnie, aby swych rówieśników przewyższyć w rozpuście i niemoralności. W roku 370 wstąpił do szkoły głównej w Kartaginie, aby uzupełnić swe studia w retoryce, krasomówstwie i prawnictwie. Tutaj czynił olbrzymie postępy we wszystkich naukach i odznaczał się pomiędzy współuczniami najwyuzdańszą rozpustą. Z całym zapałem młodości rzucił się w wir życia nierządnego z aktorkami i wszetecznicami i żył w dzikiem małżeństwie z Melanią, niewiastą sprytną i uzdolnioną, ale zdrożne prowadzącą życie. Ta powiła mu syna, któremu wydrwiwając wiarę, dał imię Adeodata, to jest danego od Boga. Będąc przedmiotem dumy ojca, a smutku matki, doznał wkrótce Augustyn strasznych udręczeń powątpiewania i niepokojącej niewiary. Przesycony widowiskami scenicznymi, począł szukać prawdy w poważnych studiach, czytać greckich i rzymskich filozofów, ale ci jednak go nie zadowolili, przeszedł do Pisma Świętego, wszakże później je porzucił, zrażony jego prostotą. Nareszcie popadł w kacerstwo manicheuszów i to mu się podobało, gdyż bystrość i wymowa jego odniosła kilkakrotnie zwycięstwo nad prawowiernymi. Zbrojny nauką zabawił 3 lata w Tagaście, 5 w Kartaginie jako profesor retoryki, czyli krasomówstwa. Wszakże sprośność studentów tak mu obmierzła, że potajemnie uszedł do Rzymu, aby poszukać szlachetniejszego zakresu działania. Tu mu również lepiej nie poszło, w cierpkiem rozczarowaniu poznał bezdenne zepsucie i niemoralność manicheuszów i złudność ich nauki, a uczniowie zadłużyli mu się co do opłaty szkolnej. Zniechęcony zamknął się w komórce i mocno się ucieszył, otrzymawszy powołanie na profesora do Mediolanu. Było to dziełem miłosierdzia Boga, który chciał wynagrodzić strapionej matce łzy i modlitwy wznoszone za syna. Augustyn, czując zupełny rozstrój serca, niewymownie cierpiał, z jednej strony pociągała go prawda chrześcijaństwa i żądza zbawienia wiekuistego, z drugiej krępowała go duma, ambicja i nowe miłostki. Przesiadując w ogrodzie gorzko ubolewał i utyskiwał na swoją chwiejność i brak stanowczości. Czemuż się ociągam, czemuż mówię zawsze jutro, a nie dzisiaj, czemuż się nie podźwignę z mego pohańbienia? Wtem usłyszał głos, bierz i czytaj.
Augustyn otworzył księgę i oczy jego padły na te słowa: jako we dnie uczciwie chodźmy, nie w biesiadach i pijaństwach, nie w łożach i niewstydliwościach, nie w zwadzie i zazdrości. Ale się obleczcie w Pana Jezusa Chrystusa, a starania o ciele nie czyńcie w pożądliwościach. List świętego Pawła do Rzymian, rozdział 13, wers 13 i 14. Przestał czytać, to mu wystarczyło, łaska boska przeniknęła serce jego, potargał pęta grzechu, przysposobił się do chrztu i otrzymał go z rąk swego przyjaciela, świętego Ambrożego w czasie wielkanocnym roku 387. Pogodzony z sobą i z Panem Bogiem, wrócił w strony rodzinne do Afryki, przepędził 3 lata samotnie na wsi z przyjaciółmi w ubóstwie klasztornym i oddał się cały studiom i modlitwie. Wyświęcił go na kapłana Waleryjusz, biskup Hippony, i mianował go swym oficjałem. Po krótkich rządach Waleryjusza został Augustyn jego następcą. Odtąd przygarniał do siebie wszystkich przyjaciół i przeciwników, aby ich wyleczyć z błędów i zagrzać do służby Bożej. Najprzód zachęcił kapłanów do wspólnego życia klasztornego i przyjęcia ustanowionej przez siebie reguły, taki jest początek kanoników regularnych. Dom jego stał zawsze otworem dla wszystkich wiernych, miewał częste kazania, czasem 2 razy dziennie, tak jasne, przystępne i rzewne, że serca wszystkich czuły wzruszenie i oczy wszystkich łzą się zwilżyły. W krzewieniu wiary i w jej obronie przeciw kłamstwom i złudnym rozumowaniom kacerzy, gorliwość i praca jego była niestrudzoną, za wiarę walczył w swych pismach i publicznych dysputach. Ze wszech stron świata katolickiego dochodziły go pytania, na wszystkie dawał odpowiedzi i wyjaśnienia. Piśmienne prace jego, obszerniejsze dzieła i mniejsze rozprawy dochodzą niesłychanej liczby 1030. Podobnie jak był szczodrobliwym piórem, zarówno też udzielał jałmużny ręką. Nie szczędził nawet naczyń świętych na wspieranie ubóstwa i często żebrał o jałmużnę dla biednych. Kacerze lękający się jego umysłowej przewagi, nienawidzili go i byliby go niezawodnie zgładzili, gdyby nie był zmylił drogi przewodnik jego. Augustyn o tyle się zemścił na nich, iż się wstawił za nimi u sędziego Marcellina, chcącego ich ukarać za zdrożności, jakich się dopuścili na kapłanach katolickich. Potężny ten szermierz wiary dowiódł także niezwykłej odwagi i bohaterstwa w utrapieniach wojennych, gdy król Genzeryk na czele 50 000 wandalów obległ Hipponę. Jako wierny pasterz pozostał przy trzodzie swej, walczącym dodawał otuchy, pielęgnował chorych, póki ogień miłości nie wysączył ostatniej kropli krwi serca jego, a dusza nie uleciała w niebo dnia 28 sierpnia roku 430. Wandalowie zburzyli Hipponę, jednakowoż nie tknęli grobu Augustyna i jego biblioteki. Ciało jego przeniesieli katolicy do Sardynii, a później do Padwy, gdzie jeszcze dzisiaj się znajduje.
Nauka moralna. Oto kilka słów z kazania świętego Augustyna o zmartwychwstaniu. Osoba, którą miłujesz, już nie żyje, nie usłyszysz jej głosu, nie może ona brać udziału w radości żyjących, a ty płaczesz. Czy płaczesz nad posiewem powierzonym ziemi? Gdyby ktoś niewiedzący biadał, co się stanie z ziarnem rzuconym w ziemię i gdyby wzdychał nad tem, iż cały posiew stracony, gdyby patrzał na bruzdę łzawym okiem, czy byś nie litował się nad jego nieświadomością i nierozsądkiem, czy byś mu nie mówił, nie upadaj na duchu, to, coś pokrył ziemią, nie jest w twem gumnie ani w twem ręku, ale bądź cierpliwym. Gołe pole pokryje się za kilka miesięcy obfitym plonem, a widok ten rozraduje cię tak, jak nas, którzy wiemy, co stąd wyrośnie i tą nadzieją się pocieszamy. Żniwa zbożowe oglądamy co rok, ale żniwa rodzaju ludzkiego raz tylko się odbędą i to na krańcu czasów. Nie możemy ci wprawdzie ich pokazać, lecz poprzestaniemy na jednym przykładzie. Zbawiciel bowiem mówi, jeśli ziarno pszeniczne wpadłszy w ziemię nie obumrze, samo zostaje. Ewangelia świętego Jana, rozdział 12. Jest to przykład mówiący o jednym ziarenku, ale przykład ten jest tak przekonywającym, że wszyscy wiarę mu dać muszą. Prócz tego głosi nam każde stworzenie naukę zmartwychwstania, jeśli tylko posłuchać jej chcemy, a codzienne wydarzenia powiadają nam, co Bóg uczyni z całym rodzajem ludzkim. Zmartwychwstanie raz tylko się odbędzie. Zasypianie i obudzenie żywych istot dzieje się codziennie, a my widzimy we śnie obraz śmierci, w ocknieniu obraz zmartwychwstania. Co więc się teraz dzieje codziennie, to może się stać i stanie się kiedyś jeszcze raz. Wszakże liść opada z drzew i odradza się. Dokądże idzie opadając, skąd przychodzi odrastając? Zima przychodzi, wszystkie drzewa schną i zdają się martwe. Zawitała wiosna i wszystko zielenieje w świeżej barwie. Czyż to się dzieje po raz pierwszy w tym roku? Nie, tak było i zeszłego roku. Rok mija i znowu powraca, a ludzie stworzeni na obraz i podobieństwo Boga nie mieliby zmartwychwstać po śmierci. Modlitwa. Wysłuchaj miłościwie błagania nasze, Wszechmogący Boże, a gdy nam pozwalasz mieć ufność w Twojem miłosierdziu, za wstawieniem się błogosławionego Augustyna, wyznawcy Twojego i biskupa, daj nam doznać skutków Twojej zwykłej dobroci. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, możesz nas wesprzeć dobrowolną jałmużną. Możesz to zrobić przez Blik, PayPal czy bezpośrednie konto bankowe. Te i inne formy wsparcia znajdziesz w opisie filmu. Za każdego z darczyńców co miesiąc odprawiana jest msza święta, a także pamiętamy o Tobie i Twojej rodzinie w codziennych modlitwach.
Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego. Z dodatkowych ogłoszeń mamy jeszcze informację, że udało nam się obniżyć ceny w YouTube'owym sklepie z produktami. Link do sklepu możesz znaleźć w opisie filmu lub komentarzu. Produkty czasem wyświetlają się też pod filmem lub w nakładkach na filmie. Szczególnie zachęcamy do zapoznania się z ofertą na kubki, koszulki, naklejki i torby, gdyż udało nam się na nie uzyskać atrakcyjne ceny. Pamiętajcie, że są to produkty zamawiane z zagranicy, gdyż tylko taką możliwość daje YouTube. Nie mamy z nich zbyt dużego wsparcia, więc jeżeli chcesz nas realnie wesprzeć, to lepiej zrób to korzystając z metod wsparcia w opisie filmu lub komentarzu. Natomiast jeżeli chcesz mieć jakiś nasz produkt, a przy okazji nas troszkę wesprzeć, to nabycie takiego produktu jest idealne dla Ciebie.